Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me.
Jump! Hejka, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z Wami prosto z basenu. Po ponad półtora tygodnia zdecydowaliśmy się wreszcie przyjść. Jest jakoś po jedenastej i jest totalnie puściutko, ale nagrywam ten wstęp drugi raz, ponieważ było tutaj bardzo dużo dzieci, było głośno, a teraz jest naprawdę spokojnie, bo wszyscy wyszli i jesteśmy sami. Dzisiaj wstawiłam jednego vloga już na mój kanał, a jest środa, więc w tym tygodniu filmy będą dwa, więc bardzo się cieszę, bo kiedyś właśnie tak wstawiałam filmy i chciałabym bardzo do tego wrócić. Dzisiaj Kerem ma do załatwienia kilka rzeczy związanych z pracą, a ja zdecydowałam się, że nagrywam vloga. Zapraszam Was do oglądania, mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz i zapraszam do oglądania. Zobaczcie, jest puściutko, jesteśmy totalnie sami, jest tylko jeszcze jedna osoba.
Geldiler mi öbürlerden eve?
Tutaj się suszy moja koszula, bo robiłam zdjęcia, także zapraszam na mojego Instagrama. Tam już są.
Love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
My mieliśmy już iść do domu, bo już troszeczkę tutaj jesteśmy, ale jednak zdecydowaliśmy, że zostajemy trochę dłużej, bo jest naprawdę fajnie, tak puściutko. I zdecydowaliśmy teraz z Keremem, że będziemy wstawać wcześniej rano i przychodzić sobie na basen, bo o tej porze nie ma ludzi, a później jest naprawdę ciężko zająć leżak.
Siedzimy pod szpitalem. Właśnie wyszliśmy i już jest trochę lepiej, więc jedziemy do domu. Ale przy okazji z parkingu jest bardzo ładny widok, więc chwilę sobie popatrzyliśmy. U nas jest pierwsza w nocy, my wracamy teraz do domu. E, taki nocny trip szybki do szpitala. Jutro na spokojnie wam powiem, o co chodzi.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.
Minęło kilka dni, odkąd nagrywam ostatnim razem i tutaj właśnie widzieliście urywek, że byłam w szpitalu i właśnie to był powód, dla którego przestałam nagrywać w tamtym dniu vloga. Szybko wam tutaj wyjaśnię, o co chodzi, dlaczego zdecydowałam się pojechać do szpitala. No więc tak, tutaj widzieliście też fragment na samym początku, że zaczęłam tego vloga na basenie. Później wróciliśmy do domu i sobie troszeczkę odpoczywaliśmy. Po jakimś czasie byliśmy już bardzo, bardzo głodni i naprawdę zaczął mnie aż z tego głodu boleć brzuch, więc jadłam na szybko banana i zamówiliśmy jedzenie. Czasami właśnie albo sobie robimy, czasami sobie zamawiamy, a tego dnia postanowiliśmy sobie zamówić. Zamówiliśmy z tego samego miejsca lahmacun, ponieważ Kerem chciał, a ja chciałam taką jakby turecką pizzę. No i to zamówienie przyszło po jakimś czasie, no i sobie zjadłam. Ja zjadłam swoje, Kerem swoje, ale on też troszeczkę zjadł ode mnie. No i słuchajcie, dziesięć minut później zaczęłam się strasznie dziwnie czuć. Zrobiło mi się bardzo niedobrze, więc postanowiłam, że pójdę spać. No i słuchajcie, wstałam o dwudziestej drugiej, było już ciemno, nie wiem ile godzin spałam wtedy, ale jak się obudziłam, to czułam się tak fatalnie, straszny miałam ból brzucha i nigdy czegoś takiego wcześniej nie czułam. Nie mogłam się nawet ruszyć, za każdym razem chciało mi się po prostu wymiotować, jak tylko się ruszyłam, ruszyłam głową, nie mogłam nawet podejść do okna. Trwało to jakiś czas, ten ból był coraz, coraz mocniejszy i naprawdę nie wiedziałam, co mi jest. Jakby czułam, że może się zatrułam tym jedzeniem, ale nie wiedziałam, bo nigdy wcześniej czegoś takiego nie miałam. W pewnym momencie miałam taki ból już tutaj na samym górze brzucha, że nie mogłam nawet wstać z łóżka, nie mogłam się ruszyć po prostu i no nie wiedziałam, co mam w ogóle zrobić, co mam wziąć. Nie wiedziałam, co zrobić w tej <laughs> sytuacji, więc Kerem powiedział, żebyśmy pojechali do szpitala. No i tak też zrobiliśmy. Ja jestem w Turcji ubezpieczona. Mówię, dobra, jedziemy do szpitala. Była e, jakoś pierwsza w nocy około, I pojechaliśmy do szpitala niedaleko mojego domu. Weszliśmy do środka, wzięliśmy numerek i później musiałam zapłacić, mimo że jestem ubezpieczona i tak muszę zapłacić. Mimo że w szpitale w Turcji naprawdę moim zdaniem są super, ponieważ wszystko szybko, sprawnie zawsze idzie, to i tak było dużo, naprawdę było bardzo dużo ludzi. No i jak musieliśmy zapłacić, naprawdę ja nie mogłam usiedzieć w tym szpitalu. Co sekunda chodziłam do łazienki, bo było po prostu ze mną tragicznie w tamtym momencie. Już mówiłam Kieremowi, że ja po prostu nie dam rady, chciałam się po prostu położyć na ziemi z bólu. Musieliśmy zapłacić około dwa tysiące lira, więc Kerem powiedział, żebyśmy pojechali do prywatnego szpitala, który jest niedaleko, e, ponieważ zapłacę tyle samo i nie będę musiała po prostu czekać, więc tak też zro- chcieliśmy zrobić. Ponieważ jak tylko wyszliśmy ze szpitala, słuchajcie, to zmiotowałam. E, i... I bardzo się z tego powodu cieszę, <laughs> ponieważ poczułam się naprawdę od razu znacznie, znacznie lepiej. Jestem pewna, że po prostu zatrułam się tym jedzeniem, które jedliśmy. Było to pierwszy raz, kiedy zatrułam się w Turcji jedzeniem. Jest u nas bardzo gorąco teraz codziennie, więc może było coś nieświeże, nie wiem. Ale pamiętam, że ten ból już tak mi przeszedł i dalej ten brzuch mnie bolał, ale to już nie było to samo. Wróciliśmy do domu, spróbowałam spać, troszeczkę się przebudzałam. Później wstałam w nocy, ponieważ znowu czułam ból, ale nie był on taki e, duży i denerwujący jak wcześniej, więc udało mi się zasnąć i później wstałam kolejnego dnia już o dwunastej i czułam się już dużo, dużo lepiej. Także kolejnego dnia wleciały jogurty z probiotykiem, e, no i staram się jeść tak lżej troszeczkę, e, ponieważ no naprawdę nigdy w życiu takiego czegoś wcześniej nie miałam i był to naprawdę okropny ból. Także dogrywam tego vloga kilka dni później. E, my dzisiaj mamy niedzielę, jest osiemnasta trzydzieści prawie. E, I my właśnie wyszliśmy z domu. Już jesteśmy troszkę głodni, więc jeszcze na szybko, e, wiem, że powiedziałam, że miałam iść lepiej, ale kupiliśmy borek na szybko, żeby po prostu nie czuć głodu e, i zaraz sobie zjemy coś innego, ponieważ planujemy dzisiaj zrobić piknik, także jedziemy nad morze e, i sobie będziemy właśnie siedzieć i nigdy takiego pikniku wcześniej nie robiliśmy, a bardzo chciałam, także fajnie ten dzień nadszedł. Czekaliśmy też specjalnie, aż będzie troszeczkę później, ponieważ jest naprawdę bardzo gorąco w ciągu dnia, więc teraz ten piknik będzie miał większy sens i będzie nam znacznie przyjemniej się siedziało, także jeszcze nie wiem dokładnie, w które miejsce jedziemy, ale na pewno będzie bardzo fajnie.
Tak ja przekładam to tak już na, na, na małe te, bo ciocia Edyta powiedziała, że się załamie, jak to wziąć.
Strasznie dużo tego jest.
No, teraz zobacz. I jeszcze cukierki dwie dojdą czarne. Tak to wygląda widać.
Zobaczcie, jakie łapki ma Kerem na samochodzie. Z przodu. Jakaś kicia tutaj chodziła.
Byliśmy przed chwilą w sklepach, ponieważ Kieram szukał oleju do samochodu, ale niestety nie udało nam się nam kupić, więc e, może kupimy gdzieś indziej po drodze. Za jedenaście dni już przyjeżdża do mnie ciocia i wujek tutaj do Turcji, więc bardzo się cieszę. E, I zadzwoniła do mnie moja mama, żebym pokazać, ile rzeczy sobie pozamawiałam do Polski, ponieważ bardzo bym chciała, żeby oni mi te rzeczy tutaj przywieźli i tam są naprawdę przeróżne ubrania, buty, e, więc jestem ciekawa, czy uda im się w ogóle to wszystko zabrać, bo naprawdę tych rzeczy się wydaje bardzo dużo. A do tego będą na pewno dochodziły jeszcze jakieś różne e, rzeczy do jedzenia, na pewno jakieś ogórki i tak dalej, także e, no teraz się tak zastanawiam, czy oni mi dadzą radę to wszystko zabrać, bo tego jest naprawdę bardzo dużo. E, I nie wiem, czy nie będzie tutaj potrzebna dodatkowa walizka dla mnie, mam nadzieję, że nie. I uda się to wszystko poupychać. Tam jest bardzo dużo jakichś topów i tak dalej, więc to są takie małe ubrania, które można gdzieś tam powciskać. Też jak się na przykład roluje ubrania, to zawsze jest więcej miejsca, także mam nadzieję, że uda im się to wszystko zabrać, bo specjalnie właśnie sobie pozamawiałam te rzeczy do Polski, bo wiedziałam, że tutaj przyjadą i będą mogli mi je przywieźć. Także jak przyjadą i przywiozą mi te rzeczy, będę mogła wam zrobić duży taki haul zakupowy, co sobie pozamawiałam do Polski. Kierem parkuje samochód, przyjechaliśmy do File, mojego ulubionego marketu, żeby kupić coś mm, ze sobą na piknik. W ogóle patrzcie na moje klapki, to są w ogóle z Polski je zabrałam. Są takie śmieszne. Powiem wam, że ludzie naprawdę fajnie się na nie patrzą. <laughs> Przez to, że mam długie spodnie, to może wyglądać to trochę dziwnie. <laughs> Jak takie zwierzaczki troszeczkę. Kiedyś jak w Polsce szłam na spacer z moim psem, to zatrzymała mnie pani i powiedziała, że myślała, że idę z trzema psami. Myliła się, że moje klapki to są psy. Robimy zakupy. Jak dojedziemy, to pokażę wam, co kupiliśmy. Bierzemy ostatnią rzecz i idziemy do kasy. Pokaż. Co to jest?
So, hmm?
Co to jest?
I don't know, something for kids.
Something for kids? Okej. Dzwoniłam się właśnie z moją mamą, bo mi pokazuje tutaj, ile mam rzeczy i przy okazji sobie mierzy. <laughs> Mama, przywitaj się.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Podobają ci się moje ubrania?
Eee, połowę zostawię sobie.
No tak. <laughs> Właśnie rozmawiałam z moją mamą i moja mama mówi do mnie: Boże dziecko, ty masz wszystkie ubrania czarne pozamawiane lub białe, ale ja naprawdę najlepiej się czuję w czarnych e, ubraniach. Dzisiaj zobaczcie, też jestem cała na czarno, więc no tak najlepiej się czuję, więc wszystkie właśnie ubrania sobie pozamawiałam w większości czarne i białe. Ja zaraz muszę dzwonić do mojej cioci, ponieważ do mnie dzwoniła, a my już dojeżdżamy do miejsca, zostały cztery minutki i jeździmy i zobaczcie, to jest to cały czas takie piękne widoczki. Wow.
Zdecydowaliśmy, że e, zatrzymujemy się na chwilę na tym widoku, żeby zobaczyć, jak to wygląda właśnie z góry, póki tutaj jeszcze jesteśmy. W Turcji są naprawdę bardzo wysokie krawężniki i zawsze się boję, jak otwieram drzwi, że tutaj Kieremowi zarysuję drzwiami. Dojechaliśmy do miejsca, ale jest tyle ludzi, naprawdę. Jest niedziela, więc wszyscy sobie tutaj robią pikniki, jak widzicie. I jest masa, masa samochodów, więc nie wiem, czy znajdziemy tutaj gdzieś miejsce, żeby się zatrzymać. Dojechaliśmy do miejsca. Tutaj Turcy się bawią. Usiedliśmy sobie właśnie tutaj na kamieniach. Ja w ogóle bardzo lubię tutaj siedzieć na takich kamieniach od razu przy morzu i pokażę wam, co tutaj kupiliśmy. Pokaż. Tutaj mamy serki <laughs> z Elzą są dla mnie, a dla Kierema są z samochodem.
Elsa. No, no. <laughs>
Kierem sobie wybrał, że chciał z samochodem.
Nie, nie, nie.
Co nie?
Nie.
Chciałeś.
Dla ciebie, dla
<laughs> Nie, dla ciebie. Dalej mamy słonecznik, woda, e, dwie paczki chipsów. Mamy takie chipsy, małą czekoladę, taki e, sześciopak <laughs> napoi mały, które weźmiemy potem do domu. I mamy jeszcze jedne chipsy, zdrowe chipsy.
health chips, chips. Hmm?
Zdrowe, healthy
Tak. I
i słonecznik. I to wszystko. Kierem też sobie kupił taki napój. Mamy jeszcze borówki, więc zaraz je umyjemy i zjemy sobie z jogurtem.
let's
Zawsze jak się było małym, to się jadło właśnie takie jogurty z takimi cukiereczkami. Więc da... Oj, łyżkami wpadła. <laughs> I dajemy do tego boróweczki. <laughs> Staj. Przyszło. Tada. Tak się prezentuje nasza kolacja. Kierem testuje wszystko po kolei. Tutaj są jakieś ostre. A te pokaż. Pokaż.
Mój.
A te są barbecue?
Tak.
Is that spicy?
Ah.
Co?
No, I don't think so.
Remember the days we Young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Ja, słuchajcie, jestem słaba w szybkim otwieraniu słonecznika, a Kerem to robi tak szybko, że ja nie wiem.
Co?
You are so fast and I cannot do this.
It's so easy.
On ma technikę na to, po prostu. You have a good method, so you can do this, but I can't. Naprawdę, ja tak wolno jem słonecznik. Kerem mnie uczył kiedyś, ale już zapomniałam.
Mm.
Care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more, summer love, where did you go?
Kerem mnie właśnie wystraszył, słuchajcie, ja mam taką fobię Sza sharków, chciałam <laughs> powiedzieć, rekinów. I Kerem mówi, patrz, rekin, a ja mówię, nie, nie kłam mnie. On mówi, przysięgam, rekin. <laughs> Ja się odwracam. I widzę, <laughs> widzę to. I słuchajcie, tak się przy...
Oh my god.
<laughs> tak się, tak się przestraszyłam.
She's scared so much.
Tutaj pana nurka, że normalnie wszyscy tutaj się z tyłu patrzyli na mnie. Ale naprawdę ja się boję rekinów, a tutaj wystaje panu ta rurka. Normalnie jak rekin. Dzięki, Kerem.
Nie ma za co.
Dalej cały czas jemy słonecznik i zobaczcie, jaki mamy piękny zachód słońca już powoli. Tutaj pan rekin <laughs> dalej sobie pływa, który mnie wystraszył. Kerem powiedział, że wystraszyłby mnie e, kilka razy bardziej, ale że siedzę tutaj przy samym morzu, a w ręce miałam kamerę i telefon, to jednak uznał, że lepiej mnie nie straszyć.
Mhm.
Prawda?
Tak.
<laughs> Żałuję, że nie nagrałam tego momentu, jak Kerem otwierał picia, bo skończyło się to tak. Can you do this again, please?
Is that funny? <laughs>
<laughs> Nie mieliśmy, jak to się nazywa, nic do otwarcia, <laughs> więc otworzył jedno od drugie.
Uh,
No i troszeczkę się
babe, it's less, less than half.
mniej niż połowa została, okej.
Mm, I will be like,
Okay. Yeah. Będziesz się lepił.
fuck.
Why I didn't record this moment, huh? Why you didn't tell me to record?
I was gonna tell you. <laughs>
Remember the days we were young, Wild and free, basic at its prime. We used to dance the night away.
Już tutaj słońce prawie zaszło do końca, a my teraz z Keremem obserwujemy ptaki, które tutaj nurkują, żeby łapać rybę. <laughs> Tutaj panowie sobie siedzą, też łowią. Więcej osób teraz przyszło tutaj, żeby właśnie pooglądać zachód.
Wow.
Co?
Romantically.
Romantyczny?
But after I look sun, I cannot see other things.
Takie mamy romantyczne właśnie.
My love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take
Z powrotem swoje klapki i lecimy już do samochodu.
summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more.
Już naprawdę bardzo dawno nie spędzaliśmy tak czasu, żebyśmy sobie posiedzieli na tych kamieniach właśnie tak dłużej. Pamiętam, że jak kiedyś przyjeżdżałam do Kerema i jeszcze jak przyjeżdżałam z rodzicami, żeby się z nim zobaczyć tutaj, to właśnie wieczorkami sobie razem siedzieliśmy na tych kamieniach i jak wyjeżdżałam do Polski, to zawsze bardzo mi tego brakowało. A jak już tutaj mieszkam, to tak właśnie nie, nie za często przyjeżdżamy, także fajnie, że dzisiaj mm, taki pomysł już wpadłam w sumie e, od jakiegoś czasu, żeby zrobić piknik, ale to, że wyszły te kamienie, tak wyszło spontanicznie, a było naprawdę bardzo fajnie i był też zachód słońca, także naprawdę było idealnie. My wracamy już do domu, jesteśmy bardzo blisko, także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie.
You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy. Where did you go?